Dzień dobry, dzień doberek. Chciałem powiedzieć, bo niektórych z moich widzów interesuje, co przewożę. No słuchajcie, 90% farby firmy Brylux. 90%. Rozwożę farby po całych Niemczech, po Bryluxach, Bauhausach, jakichś sklepach budowlanych, do indywidualnych klientów, jakieś małe firemki, nawet do takiej firmy, co traktory produkują, te kosiarki John Deere, też do nich się jeździ. Także normalnie w większości farba i dlatego mówię, że u mnie nic ciekawego się nie dzieje, bo farba, tylko jedynie no ciekawe miejsca. Raz tu, raz tam, ale po całych Niemczech, raz blisko. Na przykład wczoraj, proszę ja was, miałem, powiem wam, prawdziwą kurierkę, bo wczoraj to ja miałem robotę od groma i ciut, ciut, miałem, wiecie ile? Raz, gdzie to tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć klientów. Pięciu klientów i jeszcze załadunek. Miałem pierwszego klienta, do Holandii jechałem. Potem z Holandii jechałem do takiej miejscowości Geilenkirchen. Potem Bauhaus Düren, Bauhaus Pulheim i Bauhaus Kehl-Eli. W Kehl jest, kurczę, cztery chyba Bauhausy czy jakoś. No i jak rozładowałem ostatniego klienta, to jechałem jeszcze do Düren się załadować. No, załadunek miałem te ściereczki. To, takie ściereczki. 33 palety. No i co? Przyjechałem do Bryluxa Münster teraz. Wróciłem właśnie. Naczepę zostawiłem. Pustą zapiąłem kofer, bo miałem plandekę wczoraj, teraz mam kofer. Ustawiłem się pod rampę i będą mnie ładować. Dzisiaj, teraz jak mnie załadują, mam Duisburg, Bottrop, Neuss. Tak. I dzisiaj mam zaś same Bryluxy, rozładunki. No i tak wygląda robota, no. Zależy, w jaki rejon Niemiec się jedzie. Potem czasami spożywka też się wozi normalnie do Lidla, do Aldika, do Netto, do Kauflandu. Spożywkę na powrocie. Także no urozmaicenie jest, nudy nie ma, zawsze się coś dzieje. Dobra, ja korzystając z okazji tego, że przyjechałem, to teraz się tylko z wami przywitałem i kładę się, bo o godzinie 3 wyjechałem, a jest 6:09. To teraz korzystając z okazji, że będą mnie ładować, to ja się Położę troszeczkę przespać z godzinkę i cyk, jechał. Dojazd miałem z Düren tutaj do Münster 2 godziny 24 minuty. Tyle mi zajęło, ale dzięki temu, że w nocy jechałem, bo w dzień na pewno bym jechał 4 godziny. To tak spokojniutko. Dlatego wyjechałem o 3, żeby normalnie całe Kehl to wszystko przejechać, bo jak w dzień, to nawet nie pcham się na Kehl, bo to nie ma sensu, tylko jadę z Düren w kierunku Wesel, tak, Wesel, landówką, 57 trochę autostradą i potem landówką pruję do 43 autostrady i potem na 43 już skakuję i do Münster. Także dużo landówkami jeżdżę. Moja średnia prędkość w skali, powiem wam, no, zaraz, jak tutaj to wygląda. No, w skali paru miesięcy to wychodzi mi 46 km na godzinę średnia prędkość. No, okej. Idę odpoczywać. Dobranoc. O, półtorej godziny słodko se pospałem. Dość tak mnie fajnie spanie wzięło. Teraz już widno się zrobiło. Załadowali mnie, papiery wziąłem. No i jadę. Duisburg, Bottrop, Neuss. Będzie szychta. No, tak wygląda sytuacja. O, przyjechałem do drugiego klienta ze świeżutką farbą. Bottrop. Proszę bardzo, wszystko pomyślnie, fajnie stoi, ostrożnie. Jak wiecie, <clears throat> ja już jestem trzecie pokolenie w rodzinie wegetariańskiej wychowany. Jestem wegetarianin. Moje jedzenia to są takie, no, skromne jedzenia. Sam sobie robię. Z ziemniaczków bardzo dużo lubię rzeczy. Placki, kluski, zupki fasolowe. Takie proste, skromne jedzenia. Żurek nasz śląski, żurek wielkopolski, poliwkę. <laughs> Takie proste jedzenia normalnie się robi samemu, ale ostatnimi czasy moje kochane dzieci, moje córki mówią: „Tata, ty się musisz troszeczkę zacząć lepiej odżywiać”. I przez moje dzieci teraz takie coś jem, nie wiem, nie wygląda to zbyt może apetycznie. Normalnie ten jogurt naturalny i do tego są wrzucone haferfloki. Takie one są haferfloki po, jak to się mówi? Kurczę, no.
Patrzcie, uciekło mi to słowo. Prażone, o. Prażone, suszone tam są te owoce. Taka mieszanka i dodatkowo daję sobie banana jednego pokrojonego, morelę suszoną, parę sztuk, żurawinę, borówkę amerykańską, sezam, orzechy troszeczkę, tak wszystkiego po trochu. I taką szklankę jak zjem, kurczę, to ja pojedzony jestem. Także normalnie tak wygląda życie szofera normalnie. No i powiem wam, że nawet się potem dobrze czuję. A w mojej firmie jest kolega, który ma też kanał na TikToku, Rafał, Szofer w DE. I on, powiem wam, że w pracy, kurczę, pości już trzeci dzień. Dzisiaj normalnie pości, podziwiam go. Ja jakoś nie umiem się przetegować. Też mi moje córki mówią, że dobrze by było. Choć ja robię takie te posty dobowe, jak to się mówi, że wieczorem kolacji nie jem. Nie. I dopiero na następny dzień późno dopiero śniadanie. Teraz jest godzina zaraz 8. To ten posiłek tak zjem może za 2 godziny, ale już mam przygotowany. Się potem zatrzymam, ładnie zjem i tyle. No tak, no słuchajcie, no trochę ten bebech mi urósł, no wiadomo, siedzący tryb życia i tego, no pasowałoby trochę o siebie zadbać. No Adrian Trucker, już go to w ogóle podziwiam, że on jeszcze ma chęci, siły wozić te wszystkie, kurcze, odważniki, ciężarki, ćwiczyć. Ja zamiast ćwiczenia to wolę na spacer iść. No. Chciałbym na pożegnanie pozdrowić was wszystkich, ale szczególnie chciałem pozdrowić moich ziomali ze Śląska, z Górników. Górniki to moje rodzinne, dziecinna miejscowość. Górniki to są bardzo ważną miejscowością, słynną miejscowością. Józef Wandzik normalnie, nasz kochany bramkarz. Martin Max, piłkarz, także jest trochę osobistości, także serdecznie pozdrawiam. Janek, ciebie pozdrawiam, zdrówka życzę i wszystkich moich znajomych, sąsiadów, kolegów, koleżanki z Górników. Oczywiście Stolarzowice, Helenka, Wieszowa, Miechowice, te wszystkie tutaj okolice, bo jest tych znajomych sporo, sporo. Bardzo często tak Przychodzą różne wspomnienia, no i tak sobie czasami dużo ciekawych sytuacji przypominam, także serdecznie pozdrawiam i cieszę się, że moje filmiki co niektórych troszeczkę tak rozweselają.